Można sobie powiedzieć, że żółwika przyniósł paru prezydent.
Szanowni Państwo, witamy przy potencjalnie zielonej ścianie Urzędu Miasta Częstochowy. Z nami są prezydent miasta Krzysztof Matyjaszczyk, Łukasz Kot, który jest koordynatorem projektu inicjatywy i przewodniczącym zespołu Często Zielonej, Sebastian Czeszkowski, radny miasta Częstochowy, zaangażowany bardziej w tę drugą inicjatywę, ale tutaj chętnie także będzie zapoznawał się z tajnikami zielonej ściany. Paweł Zastępa, szef Centrum Usług Komunalnych, jest z nami także Grzegorz Walkiewicz z Fundacji Łąka, który no, taką opiekę merytoryczną nad rodzeniem się tej ściany sprawuje. Panie prezydencie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, realizujemy program Kierunek Przyjazna Częstochowa. W ramach tego programu Kierunek Przyjazna Częstochowa dbamy o to, żeby Częstochowa była również zielona. I ta Często-Zielona ma wiele różnych oblicz, wiele różnych akcji, które realizujemy na terenie miasta. Wszyscy pewnie pamiętacie, że i sadziliśmy łąki kwietne, sadziliśmy słonecznikowe łąki, zresztą będziemy niedługo przechodzić koło takiej łąki, ale też i pojawiła się pierwsza zielona ściana, czy pojawia się z tyłu za nami pierwsza zielona ściana na budynku administracji publicznej w naszym mieście. Dlatego bardzo serdecznie dziękujemy z jednej strony tym partnerom spośród firm, które już weszły w nasze akcje, to jest firma Jawo, Sztelcle, Wkrętmet, Brembo czy Dawid, które włączyły się w sadzenie łąk na terenie łąk kwietnych na terenie naszego miasta. A dzisiaj wielkie serdeczne podziękowania dla Grzegorza Walkiewicza i dla całej fundacji, z którą no, wspólnie razem realizujemy z częstochowskimi firmami te projekty zielone w Częstochowie. I z tyłu za nami powstaje zielona ściana. Zielona ściana ma wiele różnych pozytywów, podnosi estetykę, oczyszcza powietrze, wpływa pozytywnie na samopoczucie, no i będzie pewnie takim też wzorem, przykładem dla innych instytucji w mieście. Mam nadzieję, że takich instytucji, które będą chciały pójść w kierunku właśnie ekologii, w kierunku zielonych ścian będzie więcej i że będziemy mieli w Częstochowie więcej takich miejsc, które są przyjazne i dla środowiska, i dla osób, które są w pobliżu tych zielonych ścian. Póki co widzicie, jaki będzie rozmiar tej ściany. Liczymy na to, że zieleń zrobi szybkie postępy. No i że my wraz z tą zielenią będziemy musieli z tą ścianą też po budynku wspinać się do góry. No ale na razie dziękujemy bardzo za fachową obsługę panu Grzegorzowi.
Teraz proszę bardzo parę słów Łukasz Kot, tak?
To spróbuję. Tak, rzeczywiście zaczynamy dzisiaj, inaugurujemy tą ścianę, która będzie rosła. Zakładamy, że niektóre rośliny będą rosły około 2 metrów rocznie, niektóre rok. Natomiast jest to mieszanka trzech roślin, o których Grzegorz powie więcej. Chodziło nam o to, żeby ta ściana była jak najdłużej zielona, jak najbardziej barwna. Ja się cieszę, że w ramach programu Często-Zielona mogę realizować takie przedsięwzięcia ekologiczne, które nam zgłaszają mieszkańcy, urzędnicy czy pan prezydent. I jakby tutaj no, mamy nadzieję, że to jest pierwsza ściana, którą Częstochowa robi w takim miejscu, nie ostatnia. I cóż, no, wraz z wzrostem roślin będziemy dokładać kolejne kratki. Zakładamy, że w przyszłym roku chyba nie, ale w następnym, czyli 23 dołożymy kolejne 3 metry siatki, bo ta roślina już powinna na tyle urosnąć.
Docelowo ma to być 15 metrów, póki co jest 3 metry i w miarę będziemy chcieli postępować za zieloną infrastrukturą, żeby nadążać za potrzebami roślin, też ze wspinaniem się z naszymi tutaj konstrukcjami. Proszę bardzo, panie Grzegorzu.
Dzień dobry. Jest mi bardzo przyjemnie, że mogę uczestniczyć w realizacji kolejnego innowacyjnego projektu zielonego, ekologicznego, realizowanego przez władze Częstochowy. To kolejna inicjatywa, którą podejmujemy po zielonych łąkach, które się już pojawiały. W otoczeniu urzędu od strony ulicy Śląskiej pojawiły się słoneczniki. Już z satysfakcją obserwowałem, że wczoraj mieszkańcy robili sobie przy nich zdjęcia i rzeczywiście cieszą oczy. Ta ściana również widzimy, że cieszy się dużą popularnością. Mieszkańcy zaczepiają nas w trakcie jej realizacji, pytają, co tutaj będzie. Więc korzystając z gościnności Państwa, udzielę takiej odpowiedzi już grupowej troszkę. Mamy mieszankę kilku roślin. Podstawową rośliną, na której oparliśmy tę mieszankę, to jest bluszcz pospolity, to jest hedera. Przywieźliśmy ją z renomowanej szkółki w Plantico, ale również zasililiśmy skład hederą wyhodowaną tutaj w Częstochowie. Do tego dołożyliśmy, hedera ma tę zaletę, że jest zimozielona, ona nie zgubi liści, ona będzie przez cały rok zielona. Jej może nie tyle wadą, co cechą jest to, że ma stosunkowo niewielkie przyrosty, około metra rocznie.
Natomiast żeby wzmocnić, żeby ta zielona ściana powstawała szybciej, dołączyliśmy winobluszcz pięciolistkowy. Winobluszcz ma taką cechę, że gubi liście jesienią, natomiast jesienią, zanim je zgubi, to je pięknie przebarwia, owocuje, zatem te ptaki, które tam wyżej mieszkają, będą mogły sobie z tych owoców korzystać. I w dodatku dzięki temu, że ma bardzo duże przyrosty, bo to jest 2-3 metry rocznie, to ona będzie stanowiła, szybciej pokryje ścianę, ale również będzie stanowiła rusztowanie dla tych mniejszych roślin. Natomiast największym hitem tej mieszanki jest roślina, która została wymyślona i stworzona w Częstochowie przez lokalną szkółkę. Dobraliśmy barwinek wyniosły. To jest ta roślina, która właściwie ze względu na tę roślinę postanowiliśmy tę rabatę elewacyjną nieco rozszerzyć, nieco powiększyć, czyli nie tylko zrobić rabatę
Wertykalną.
pionową, ale również chcieliśmy, żeby ta rabata nam się tu ładnie rozkrzewiała i ta roślina, która zdominuje poziom, to będzie właśnie barwinek, czyli znowu zimozielona roślina, roślina, która ma cechą tego akurat, tej odmiany, to jest ta roślina, cechą tej odmiany jest to, że ma takie listki z taką wariegacją, jakby delikatnie te zielone liście nabierają takiej żółtej barwy. Ta roślina nie będzie gubiła liści na jesienią, więc cały czas będzie zielona, czyli tutaj będzie taki zielony dywan i w dodatku bardzo ładnie fioletowo kwitnie. A myślę, że uhonorowanie szkółkarza, który w 1994 roku w Amsterdamie dostał złoty medal za tę właśnie roślinę, też będzie takim miłym akcentem.
Ona się będzie płoszyć, nie będzie wyniosła.
Ona się będzie płożyć, natomiast z uwagi na to, że barwinek pospolity, ten bardziej znany, jest po prostu niższy, ma około 20 cm, ta roślinka dorasta do 35-40 cm, prawdopodobnie dlatego wyniosły. Natomiast odmiana się nazywa Sebastian, ta właśnie nagrodzona.
Dziękujemy bardzo. Pan Grzegorz wspomniał o ptakach, które mamy również na budynku. Są to jerzyki. Mamy tutaj dzisiaj też sympatyków jerzyków. Zaraz będziemy o tym informować szerzej. Ale ambasadorem jerzyków w Częstochowie jest Sebastian Szyszkowski. Sebastian, parę słów jeszcze prosimy Ciebie.
Tak, no warto przypomnieć w tym miejscu, że akurat ta ściana Urzędu Miasta Częstochowy Ma za sobą już jedną ekoinicjatywę wcześniej. Są to budki dla jerzyków, które na górze tej elewacji są zamontowane. Pozytywna informacja jest taka, którą dostałem tutaj od całej grupy Jerzyk z dzielnicy Stradom, że jerzyki w tych budkach już mieszkają. W związku z czym cieszę się, że ta zielona ściana sprawi, że będą właśnie w takim zielonym towarzystwie jerzyki mieszkać, a w związku z tym, że dzisiaj będziemy mieć też drugą konferencję zaraz za chwilę o jerzykach, to na tym pozwolę sobie teraz skończyć.
Także zostawimy Was z lekkim niedosytem. Będzie jeszcze kontynuacja informacji o jeżykach, na którą już Was zapraszamy po drugiej stronie budynku na Skwerze Solidarności. Tam będziemy chcieli Was o kolejnej inicjatywie poinformować. Czy są do nas pytania?
Na temat zielonej ściany.
Jeżeli... Tak, na razie na teraz na temat ściany.
To ja mam takie pytanie, ponieważ nie jestem ogrodnikiem, ale czy nie będzie tutaj tym roślinom za gorąco i tej ziemi, czy nie będzie za mało? Czy będzie ktoś specjalnie będzie cały czas je podlewał, żeby to nie zostało później zostawione samemu sobie?
My jako fundacja jesteśmy zobowiązani do pielęgnowania zielonej ściany oczywiście. W tym momencie tej ziemi nie jest za mało. My tutaj odkryliśmy tę kostkę, na której stoimy, dokopaliśmy się do gruntu rodzimego, zaizolowaliśmy fundamenty. To nam pozwoliło nawieść tutaj wiele metrów sześciennych ziemi, ziemi kompostowej, bardzo bogatej, która będzie stanowiła przez długie lata pożywienie dla tej naszej zielonej ściany i również będzie utrzymywała wilgoć. Oczywiście stosujemy również te wszelkie rozwiązania, które pozwalają tę wilgoć przytrzymać, czyli w podłożu jest również zastosowany hydrożel, jest również rozłożona agrowłóknina, będzie wysypana kora, która będzie tę wilgoć zatrzymywać. Ale to, o czym powiedział pan prezydent, sprawia, że ta amplituda i wilgotności, i temperatur będzie mniejsza. To jest taki podstawowy walor. Dzięki temu to przebywanie w budynku, ale również na zewnątrz będzie przyjemniejsze. Więc tutaj będzie zielona ściana, to jest narzędzie do walki z wyspami ciepła. Więc w tym momencie cały ten ekosystem będzie sprawiał, że tej wilgoci te rośliny będą potrzebowały nieco mniej. Rozważamy również taką innowację, jeżeli się okaże, że rzeczywiście trzeba będzie często bardzo podlewać, bo ta rabata będzie przesychać, to rozważamy również wykorzystanie takiego systemu, który będzie wykorzystywał wodę deszczową, żeby po prostu nie przyciągać tutaj tylko wody specjalnie z wodociągów, tylko żeby wykorzystywać wodę deszczową.
Dziękuję bardzo, ponieważ wiele osób byłoby niezorientowanych i by dziwili się, jak to się utrzyma. Dziękuję bardzo.
Także jak widzicie, jesteśmy w rękach specjalistów, oni już o wszystkie te sprawy techniczne zadbali i trzymamy kciuki, że zielona ściana na budynku Urzędu Miasta będzie się rozwijać. No i jeżeli mówimy o Zielonej Częstochowie, no to musimy zacząć od siebie, czyli zaczęliśmy od Urzędu Miasta. Liczymy, że również mieszkańcy i inne instytucje miejskie będą chciały do nas dołączyć i będą chciały takie zielone miejsca zagospodarowywać w swoim najbliższym otoczeniu.
A my służymy już teraz doświadczeniem i wiedzą, bo już wiemy, jak to ładnie robić.
No cóż.